W ogóle już się dzień zrobił.
No, w sumie tak, bo chyba...
O kurde.
Już nie pamiętam, czy my wchodziliśmy. Jesteśmy! Dostaliśmy się.
Gdzie my jesteśmy?
Ej, jo! Z tego wyszliśmy.
Ej, owce! O kurde! Miasto!
Ej! Poczekaj, to jest miasto!
Tak jak mówili w tej książce, pamiętasz?
No, coś kojarzę.
O kurde!
Jo!
Trochę takie biedne trochę to miasto.
Ej, i to...
Ludzie są nawet.
Ej, nie ma zarażonych ludzi!
Ej, to jest normalne miasto, takie jak u nas.
No, ej, dawaj może gdzieś zamieszkajmy lub coś.
No.
Albo zaosadlimy się tutaj. Na razie na przetrwanie, bo...
No.
Zobacz, ty jesteś ranny, znaczy ledwo co dyszysz, ostatnio cię uleczyłem.
No, ale w ogóle już chyba lepiej, nie?
Ja jestem...
Wyglądam.
I ta potka coś działa.
No właśnie.
Dobra, słuchaj, poczekaj.
Trochę biedne to miasto, ale
Tu mamy... No ta, tu mamy blok, tu lepiej nie wchodźmy, tu mamy jakiś dom. Tu mamy jaki duży blok!
ja chyba w nim zamieszkam.
Tak? O, zobacz, tu jest jakiś dom, tu też jest dom. O, ej, zobacz, zobacz, zobacz. Tutaj.
No. Co?
O, on tutaj.
Ono?
8 emeraldów za 5 sztuk czego? A, mięsa i 10 emeraldów za 8 sztuk chleba.
A poczekaj. Zobaczę w tym, czy...
Mam dwa emeraldy, mam dwa emeraldy.
Jak się patrzyło do... A poczekaj, ja zobaczę, co ja... O kurde!
Jezu! Jezu, uważaj.
A czekaj, zobaczę, co ja mam w plecaku.
Poczekaj, dwa emeraldy.
Ej, bo mi trochę rzeczy wypadło z plecaka chyba.
Serio?
No.
O ja.
Jak walczyliśmy z zombiakami, to mi chyba wypadły.
No, dobra, poczekaj, to ja mu rzucę. Dwa emeraldy, proszę. I mogę chyba wziąć dwa. Te stalowe.
No. Ej, a myślisz, że możemy go okraść?
No, mogę. Nie, lepiej nie okradnij. Oj, widzisz, jaki jest wkurzony. Lepiej go nie okradnij.
No, bo to jest ten ochroniarz.
Dobra. Ej, bo jeżeli tu są drogi, to można jakieś auta wziąć. To słuchaj, ty się tu porozglądaj, czy coś, ty popatrz sobie na bloki, zobacz, gdzie co się porozglądaj i tak dalej patrz. Porozglądaj i zobacz, co tu jest w ogóle, okej?
Dobra, to ja pójdę...
Bo tam jest niby sklep samochodowy.
Tak? Nie widziałem.
Z czego co widzę, no. Dobra, to zaraz się widzimy.
Dobra. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Weźmy sobie jedzeczkę, plecak.
Dobra. Dzień dobry. Emeraldów za klucz do pokoju. Dzień dobry, mogę się tutaj... O, mogę się tutaj... A, to są klucze. Mogę się tutaj rozejrzeć? Tak, dobra, dobra. Dobra, zobaczmy tu. A nie! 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 Kurde, utknąłem. Przepraszam, wina nie działa. Proszę drabiną. P. O kurde, krew mnie leci. Tutaj mamy pokoje. Tutaj mam kadr w ogóle. Okej, to jest wejście na dach. O kurde, on ma auto chyba. Jak ja stąd wyjdę? Ja mam tak wysokości trochę. Ej! Halo! Beluga! Halo! Ej, no on mnie nie widzi chyba. Ej, jak ja mam... Ale poczekajcie, ja mam przecież ten... Młotek mam. Znaczy no, kilof. Ja mam kilof przecież. Ja sobie otworzę.
Siema, wróciłem!
Siema, ja utknąłem, ale... Ten. Utknąłem, ale miałem kilof na szczęście.
Ło, co ty tu robisz? O, krew się z ciebie polała.
No trochę, bo jeszcze jak walczyliśmy.
O, poczekaj. 10 emeraldów za klucz do pokoju.
Właśnie to dałem. I...
Ja mam, załatwię ci. Poczekaj, dobra.
A skąd masz? Przecież miałeś dwa tylko.
Miałem dwa, ale teraz mam.
Ale co?
W plecaku mam.
A, ja właśnie nie mam.
Dobra.
A masz jakieś to auto?
Auto? Właśnie załatwiałem i na razie tam sklepikarz mówił, że za niedługo będzie. Jedno testowałem i tak średnio działa, ale to
No właśnie widziałem, jak testowałeś.
tak, a to...
No byłem na bloku.
Dobra.
Ja się jeszcze rozejrzę trochę.
Dobra, mam klucz, proszę.
Dobra, o dzięki.
Do pokoju.
A to jest do jakiego pokoju? 25.
25, poczekaj, idę z tobą, zobaczę.
No poczekaj.
Wow, ale to dziwnie.
Właśnie
To jest piętro 1.
to będzie...
Tu nie, nie, nie.
To nie, bo to będzie 1, 2 chyba.
O, chyba tutaj. Ta, tutaj.
No.
Oj, sorry.
I co mnie bijesz?
Sorry, sorry. Tutaj.
Uuu, fajnie.
Wow, ale fajny pokój.
Tylko że wezmę sobie jeszcze jeden, żebym mógł wyjść i zamknąć. Bo to jest dużo, bo ja właśnie sprawdzałem.
Tylko zobaczę, czy jest w ogóle. Tak? O, jakiś wieśniak przyszedł. Dobra, to ja idę załatwić u siebie blok, okej? U siebie mieszkanie.
Dobra.
Ja idę mieszkać w drugim, tam to jest naprzeciwko. Ale to idę tam.
Dobra, muszę jeszcze sobie tam... W sumie mogę jeszcze tam porobić kilka rzeczy. Ej.
Czemu to mi nie działa? A bo to muszę. A co? Ja tak nie zrobię. To... Nie mam jakiegoś drewna? Przypadkiem? Nie mam. Co to? Ej, co? Co to było? Co to było? Halo? Beluga? Co to jest broń? Beluga!
Janusz!
Co to było?
Bloku, co? Ale co?
No co to był za dźwięk?
Nie wiem. Ja jestem w pokoju, ja nie wiem, o co ci chodzi. Fajny masz pokój mega.
Ale... Idę zobaczyć, ale co to był za dźwięk?
O, krew. A ja nie wiem, o co ci chodzi nawet.
No taki pis, taki, a!
A to nie wiem, nie wiem. Zobacz, jaki pokój.
Uuu, fajnie.
Dobra, chyba się rozgoszczę i zostawię tu jakieś moje rzeczy.
No to...
Może więcej rzeczy wsadzę do plecaka, bo mam strasznie dużo rzeczy.
No... A sobie sobie amunicję. Jak na razie. W ogóle...
Trochę się ze mnie lekko leje, ale to nic.
No, pewnie to jest trochę. W ogóle fajnie, jak już tych zombiaków nie ma i można chwilę odpocząć.
No, ja zdejmuję z siebie ubranie.
No, w sumie ja też. W ogóle jeszcze trochę tutaj mam rękę taką zielonawą i tu trochę na boku, ale...
O Boże. Ta, ja jestem poobijany jak dalej. No to ja jestem dalej poobijany jak zwykle.
No.
Ale na szczęście... To wszystko.
No.
No, to ja idę...
W ogóle to masz jeszcze taki siniak niebieski.
A nie, to jest szyte.
A to nie widziałem. A no, musimy pozwiedzać trochę.
Chodź, żeby sobie pochodzić w ogóle, co tu jest. No, tu jest taki dom. Czekaj, sorry, że wejdę, ale...
No.
O. Uuu, ładnie.
No, ładnie, ładnie.
Ładnie. O, jaka szafa.
Ciekawe... Uuu, to chyba strych. Ciekawe w ogóle, ile by kosztowało jakby...
Nic tu nie widziałeś, ja miałem szafę. Nic nie widziałeś.
No, fajnie by to jeszcze było jakiś właśnie taki dom kupić.
No. Fajne, fajnie.
No, tylko wiesz, jaki jest problem?
Tutaj.
Chodź, ja ci pokażę.
No.
Chodź do mojego ten.
No, już idę.
Zobacz.
Dobra. No.
Tu masz jakby, zobacz. Że tu, tym zamykasz i otwierasz, ale jak tym chcesz, to ten nie działa.
Mhm. Poczekaj.
Rozumiesz?
Kurde.
A postaw, postaw, postaw. I zobacz, jak teraz zamkniesz to, to ty możesz otworzyć.
Mogę.
No tak, ale zamknij, zamknij. Nie, otwórz, otwórz. To teraz tym nie możesz.
I teraz tym.
No teraz jakby... No, rozumiesz?
To. To wiesz? Najlepiej właśnie tym, co masz w środku.
No w sumie.
Bo możesz robić też... Poczekaj. Muszę się tak przycisnąć.
No ale to też będę miał otwarte.
No, ty chyba będziesz miał otwarte.
Najwyżej.
Ale widoczki masz. Jeszcze tutaj będziesz miał też widok na mnie, widzę.
No. No.
Trochę zasłania drzewo, ale pewnie jak możesz pójść na górę, z czego co widziałem, bo jak byłem w chacie,
No właśnie trochę, to jakby było właśnie lato, choć nie wiem, czy będzie jeszcze, to bardzo fajne by było.
no to tu można jakiś stolik dać i ten, ale to na razie jest apokalipsa, no to wiesz.
No, leżaki. No, ale fajnie się tak jakby odpocząć trochę.
No. Ucieczek ani nic. W ogóle już się robi noc, więc ja chyba zaraz będę spadać.
No.
No.
Ciekawe, czy tutaj jakby nigdy nie dotrze, czy coś, czy...
No właśnie ciekawe.
No, ja się ubiorę, bo zimno trochę, bo pada.
Nie jest zimno, ale ładnie tutaj. Takie góry.
Ładnie, ładnie.
Tutaj dom jakiś. O.
No ładnie, ładnie.
Ładny, ładny.
Tutaj taras.
Balkonik taki, można powiedzieć. Fajny, fajny.
No.
W ogóle to jest śmieszne, że wbijamy się do kogoś na chatę, ale to i tak każdy już zwiedza wioskę, bo ta wioska jest wspólna w sumie dla ludzi.
No ale no. No. No bo wiesz, pewnie każdy wie, że jakby jest to apokalipsa, nie?
No, uuu.
No zobacz, tutaj jakby trzy osoby były.
Dwie. O kurde.
No, ale wyszła jedna.
Trzy śpią. Dobra.
No wiesz, no bo jest... Nie ma tyle ten. A tu jakiś fajny.
Uuu. To nawet fajne.
No, ten bardzo fajny. No widzisz, tutaj trzy osoby.
No. Cztery ten.
No.
Robią tu, grillują. Fajnie, fajnie. Dobra, to ja stary spadam. No to życzę ci miłego spania.
No. No, wzajemnie.
Super dzisiaj dzień. No to ja idę do mojego mieszkania.
No, pa.
No pa.
No, pa, pa. Uff, o, ciężkie to były dni.
No, burza jeszcze jest. Zamknę to, żeby nikt nie wszedł. No i co? Idzie. W sumie to ja idę, bo zawsze to z drugą. I zawsze to mówiło się, że idziemy, ale no. Tutaj mam wodę, tą łóżko, widoki spoko. Dobra. Idę chyba spać. Dobra, idę. O Jezu, ile to jest zombiaków. O kurde. Może... A! Ile ich tu jest? Idę do... O, jest z tyłu mnie. To jest beluga. Jak to? Jakim cudem ich naprawdę tyle jest? A mas. A kysz, a kysz! Ile ich tutaj jest? Beluga! Kurde, nie mam amunicji chyba. A nie, mam jednak. Poczekaj. O, umieram! Pomocy! Pomocy! Beluga! Jezu, to jest wszystko powybuchane. One tam jest. Beluga!
A.
Poczekaj! Beluga! Beluga.
Hej!
Żyjesz?
O kurde, ile tam jest zombiaków! O!
Gdzie one są?
O.
O kurde, idą!
Oni idą tam, gdzie były auta.
Strzelaj do nich. Nic ci nie jest?
Idę. A, nie. A. Ała.
Ej, masz ammo do miniguna? Bo ja nie mam.
Nie, nie, nie ma się.
Dobra.
A.
Jeszcze tam chyba są, bo właśnie słyszałem.
No chyba tak.
O Boże. Myślałem, że uciekniemy chociaż na chwilę.
Nie ma ich już chyba. Dosyć mało ich było. Nie? Wszystko okej? Wszystko okej? Beluga, wszystko okej?
Tak, idź poszukać coś w swoim domu, czy każe ktoś żyje i czy nie ma zombie. A ja <clears throat> pójdę też zobaczyć, czy tutaj chłop żyje, okej?
Dobra, dobra. O Boże. Dobrze, że ich mało było. W ogóle mi się skończyło. Będziemy musieli iść do jakiegoś schronu. Bo w plecaku już nie mam. Dobra, tutaj. Tutaj on żyje. Beluga? Halo?
Ała!
Chodź, chodź, chodź! A, zostawcie go! Gdzie on jest? Ten mały. Beluga, wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Ej, wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Wszystko dobrze?
Uciekaj!